Żeśmy go widzieli na przykład nieraz, nigdzie. Tak jakby Ojciec Święty nigdy o swoim, o swoim cierpieniu czy o swojej nigdzie nie mówił. Nic, nigdzie. Nigdzie nie żalił się, nic nie, nie, nie wspominał, o niczym nie ten. Czy przy stole jak siedział, już nie mógł chodzić, a siedział. Wszystko było tak. Myśmy siedzieli, myśmy się tam razem, znaczy rozmawiali, Ojciec Święty też, tak jakby nigdy nic. Nigdy nic. Także na pewno Ojciec Święty na pewno się żalił do Pana Boga, nie? Tam na pewno z nim rozmawiał i na pewno go tam pytał, że musi tak cierpieć czy coś. No to, to, to przecież jeżeli, jeżeli Pan Jezus powiedział, Ojcze, jak tam był, jak to w tym jego, tym, że czemuś mnie opuścił, no to jeżeli to powiedział Pan Jezus, to znaczy się, że, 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 że to, to a co my? I na pewno to były momenty dla Ojca Świętego, zwłaszcza wtedy, kiedy wiedział, że już te siły mają. Ta alternatywa też ogromna pytanie, a może zrezygnować? A wy myślicie, że, że szatan mu nie podsuwał? Może nie jeden raz, a zrezygnuj. A po co? Po co się będziesz męczył? Na co? No po co tak aż tak? Widzisz, jak wyglądasz. Jakie, no to a co? Jeżeli kusił Chrystusa? Jeżeli kusił Chrystusa wtedy, kiedy był głodny właśnie? No bo wtedy był kiedy na pustyni. Widzisz, no. No, to na pewno tak było. Na pewno, ja co nie ma, to na pewno. To jest co innego, są fizyczne bóle, a, a ten, a co innego jest ta jego, ale tą siłę zyskiwał właśnie przez tą modlitwę. I tu jest, tu jest całe sedno wszystkiego, ja wam mówię. Siostry drogie, cała tajemnica o pontyfikatu jest w modlitwie. Ja bym powiedział kaplica. To było wszystko tam, czy kaplica, czy no, nie tylko się modlił się wszędzie, ale modlitwa. Jak i dla nas, cała tajemnica naszego życia jest w modlitwie, tylko. Tylko w modlitwie. Im to się będzie więcej modlił, będzie silniejszy, będzie radośniejszy, będzie mocniejszy, będzie świętszy. No, coraz bardziej. No, tylko to. I to ja mówię, to jest jedno. I, to, i tak samo cierpienie. Czemu niektórzy ludzie cierpią i są radośni? No. Kiedyś, no, no w taki na przykład w sobotę spotkałem człowieka na wózku i ten, i bo miałem opłatek, bo uczestniczyłem w opłatku dla ludzi starszych właśnie, takich samotnych, opuszczonych i, no i, i też takich z rodzin normalnie, którzy są przyszli, przy, przywieziono ich na... I pytam go, bo <coughs> na, mówi, a ja już mówi trzydzieści lat jestem, mówi, na, na tym wózku. Ale mówi, dziękuję Panu Bogu, bo przynajmniej tutaj to mogę rękami ruszać. Nie mogę w ogóle nogami chodzić, nic nie mogę ruszyć, ale przynajmniej mówi tutaj mogę. Jeszcze był, mówi, no nie, no więc widzicie, no skąd ta siła?
Tak, to przecież ktoś powiedział, dlaczego ja, nie? To jest to pierwsze pytanie, dlaczego ja? Dlaczego mnie to spotkało? Więc to. I potem ciężar starości. Wielu ludzi potrafi właśnie, jak Ojciec Święty pokazał, jak można znosić to wszystko, jak można ukazać. Nie trzeba się tego wstydzić. Niczego. To pokazał światu. Pokazał to światu. I przez to właśnie tak został ukochany przez ten świat, ten jego autentyzm. Ja bym to tak na to odpowiedział. To jest trudna odpowiedź, dlatego że to sprawa na pewno była osobista, wewnętrzna sprawa, rozegrała się między nim a Bogiem. Po prostu to, a to, że przychodziły cierpienia i jego to bolało, to na pewno nie jeden raz jęk się wydobył z jego ust. To, to jest normalne, nie? Jeżeli Pan Jezus wołał, czemu Boże, czemuś mnie opuścił? No, no to cóż dopiero my. Nie. Także to jest normalne na pewno, ale o tym na zewnątrz ja osobiście mówię, to jest wielka, dotykamy wielkiej tajemnicy. Nie? To jest, to jest trudne, to możemy sobie tylko w, w sposób jakiś wyobrazić, czy po prostu jakoś we, biorąc to wszystko razem wytłumaczyć, czy, czy po prostu pogłębić.
A czy ksiądz arcybiskup mógłby jeszcze nam powiedzieć, przypomnieć ten przypadek, powiedzmy, kiedy w uroczystość Bożego Ciała na tej platformie chciał uklęknąć, jak był taki słaby. Pamięta ksiądz arcybiskup?
Tak, ja pamiętam oczywiście. No, no to właśnie mówiłem, tu wspomniałem o, o tej jego pobożności eucharystycznej Ojca Świętego. No przecież adorował kaplicy, znaczy adorował Chrystusa, nie? No, Ojciec Święty raz też jeszcze tak właśnie to razem, chcę powiedzieć, właśnie to razem ten to właśnie powiedział, że, bo pytano go, jak ewangelizować, bo dzisiaj się mówi dużo o ewangelizacji, nie? Zawsze mówi nowa ewangelizacja, nowa ewangelizacja, wszyscy mówią, ale, ale co robić, nie? No a robić to, to jest jedno, no, no to co mówię, przykład życia i modlitwa i, i no i ten, no i wszystko inne, co jest. No ale no Ojciec Święty powiedział tak, kapłan ewangelizuje najlepiej i tak to jest pierwszy jego krok pięknej ewangelizacji, kiedy pobożnie odprawia mszę świętą. Bo wtedy w to, co, czy, co się dokonuje w czasie, w to wierzy. Bo ludzie to widzą, że on w to wierzy. I to jest pierwsza jego i przez to ludzie się budują tym i tym zaczynają żyć.
A ten, a właśnie jak wspomniałem, jego ta właśnie pobożność eucharystyczna, to jest następny rozdział. W ogóle by jego było jego charakterystyki jakieś. Miał ogromną pobożność eucharystyczną, właśnie on tą, tą wprowadził tą tradycję tego Bożego Ciała. W tym roku dopiero, znaczy w tamtym roku pierwszy raz, że Boże Ciało nie było już w czwartek, jak zawsze, tylko w niedzielę. Uzasadnienie było takie, że z racji duszpasterskich, no, także ten, że, że to niby w czwartek, no to ludzie pracują, to tymczasem tam zawsze tłumy ludzi, stały tłumy ludzi, szły procesje i, i ta procesja była wielkim przeżyciem właśnie, bo w niedzielę to właśnie wprost przeciwnie, wiele, zwłaszcza Rzymian, wyjeżdża sobie gdzieś w teren, w góry i tak dalej i, i ten, no a tam w czwartek to było właśnie tak, bo wiemy, że w, my tu mamy w czwartek Boże Ciało, nie? No ale to nie takie całkiem, bo w innych krajach w większości to jest właśnie przeniesione na, na nie świętem, tylko tym takim o, kościelnym, jakoś świętem takim właśnie pierwszej klasy, tylko na niedzielę, nie? Także ten. Więc Ojciec Święty już nie mógł potem, nawet no, nie mógł iść w procesji, nie miał już tyle sił, potem był już chory, ale to miał wtedy ten taki, można powiedzieć, skonstruowany taki, taki pojazd duży, który ten, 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 ta monstrancja była i był klęcznik i Ojciec Święty mógł na nim, i miał fotel oczywiście i klęcznik. No i, i klęczał i no ale jak już był tak bardzo chory, no to też klęczał. I tak i była ta procesja jeszcze wtedy, taka wtedy to w ten, w, ten ceremoniarz główny, mistrz ceremonii, widzi, że Ojciec Święty no, tylko się trzyma tego klęcznika rękami, że już nie może, że się już całe wszystko trzęsie. No bo, no wiecie, trzymał się tak, bo już tutaj był tak słaby i podchodzi i mu mówi, że może by Ojciec Święty, no jest tu fotel, można sobie siąść, żeby tak spokojnie. Ojciec Święty nic dalej, nic, tylko tak, wiecie, a to jest jednak kawałek, to jest taka procesja, trwa jakieś, no ja wiem, czterdzieści minut na pewno, albo, albo więcej, albo nie, albo i więcej, do godziny gdzieś, nie? To powolutku jak procesja, nie? I tam znowu podchodzi za chwilę, bo już myślę, no a Ojciec Święty w końcu, Ojciec Święty mu mówi, że ten, że jakoś to już nie wiem tam dokładnie tak całkiem tych słów, ale mówi przecież ja muszę tu klęczeć, tu jest Bóg, tu jest Bóg. No widzicie, no co za piękne, nie? To jest, to jest, to są wszystko. Albo jeszcze wam taki jeden fakt powiem, już może nie właśnie jego wiary.
To już słyszałem bezpośrednio od nuncjusza, który już w tej chwili nie żyje nawet, ale był nuncjuszem wtedy w Izraelu. Ojciec Święty pojechał, tam był w pielgrzymce, gdzie też w Izraelu. Wtedy ja też tam byłem, miałem to szczęście być, ale tego faktu już nie zauważyliśmy, bo Ojciec Święty przy obiedzie już ostatni dzień, na drugi dzień miał wyjechać, mówi do nuncjusza tak cicho, mówi tak: ja bym jeszcze chciał być raz na Golgocie. Na Golgocie. No, na tym, no, w tym kościele, w kościele w, w grobu pańskiego, nie? No, chciałbym być tam jeszcze raz, bo tam się wchodzi, kto był, to wie, że się idzie po tych schodkach, gdzie krzyż jest i ten. A niżej całkiem jest grób Chrystusa, jak wiemy, kto był, nie? No więc, no ale konsternacja, nuncjusz tak, no, bo to tam nie jest tak łatwo, tam już było wszystko zaplanowane, kościół już był zamknięty, a potem to są tam, nie jest tak, że każdy sobie może, bo to są tam takie pewne reguły różnych tych, tych kościołów, bo są kościoły wschodnie i tak dalej, każdy. No i nuncjusz mówi, no zrobimy wszystko, nie mówił tego papieżowi, tylko mówi, no wszystko zrobimy, co możemy. No a potem tam z nimi zaczął uzgadniać, no mówi, no to chyba tylko Ojciec Święty. Mówi, a nikt nie może już wejść, no bo to tam jest nie tak jak gdzie indziej. No więc Ojciec Święty, no więc tam udało się to. Przyjechał tam Ojciec Święty, no już, już nie mógł iść, bo już wtedy jeszcze, jeszcze był tak, że jeszcze no, tam jakieś kroki mógł zrobić. To nie pozwolił się, tylko żeby, że, że, tylko że tak trzymał tam tej poręczy i tak się wlókł prawie, ale chciał iść on sam tam wejść. No wszedł i tam, gdzie kto był, to może ktoś był blisko, jak ten krzyż jest, to tam, tam Ojciec Święty całkiem się tak aż pochylił całkiem tam i tam długo tak się, tak się modlił. Tak się modlił, ten krzyż objął i tak tam nie mogli go w ogóle oderwać od tego. I potem mówił mi ten nuncjusz, jak to ten, to tylko tak powiem, jak bardzo księdzu dziękuję, że mogłem jeszcze być na Golgocie. Widzicie? No. To są takie fakty, widzicie. To jest papież, to jest właśnie nasz Ojciec Święty Jan Paweł drugi i święci są zawsze dla nas wielkim przykładem do naśladowania, po to są na ołtarzach. Święci mamy być wszyscy. Nie wszyscy możemy mieć tą, tą Ten przywilej być na ołtarzach. Oczywiście to za darmo się tam nie jest. No, to jest wiadomo, tak. <laughs> Tak, także to jest naprawdę, Pan, kogo bardziej Pan Bóg kocha, tym go bardziej doświadczy. No ale wiedząc, że ten człowiek to, to przezwycięży siłą jego, którą otrzyma od, od, od łaską od Boga, nie? I dlatego ja wam też życzę, żebyście właśnie te drzwi temu Chrystusowi otwierały waszym życiem, waszym pokornym tym, co robicie. Można zrobić każde zajęcie, jakie się ma, od najwyższego do najniższego zrobić wspaniale. Wspaniale zrobić wszystko, wykonać jak najlepiej, uświęcić siebie i, i, i wszystko zrobić. Jest to wielka mozaika. Każdy dodaje coś z tego swojego. Ten, i te drzwi mamy otwierać. To jest nasze zadanie. To jest nasze zadanie i to jest, i to wam życzę, żebyśmy z tej nauki papieskiej, tej katechezy, jak powiedziałem, która trwała dwadzieścia siedem lat, żebyśmy mogli to, to wynieść. To jest tylko taka mała, taki mała, można powiedzieć, refleksja moja, bardzo taka nieudolna, ale, ale to jest to, co ja cały czas zastanawiam nad tym, nad tym, nad tą głębią właśnie życia Ojca Świętego. To mnie interesuje najbardziej. To sobie często chcę jakoś pogłębiać. Także na razie to wam dziękuję. Ale jeszcze może ktoś, ktoś ma jakieś zapytanie. Odważnie. O, proszę.
Ja też bym chciała zapytać, księże arcybiskupie, tak nasuwa mi się takie pytanie o Ojcu Świętym, bo tam ojciec wspomniał już o jego smutkach, tak odpowiedział mi też ksiądz arcybiskup na pytanie, czy było widać jego płacz, no że Ojciec Święty nie płakał, tak przeżywał to pewnie jakoś wewnątrz w sobie. To jakie były na przykład jego radości, co sprawiało mu taką dużą przyjemność, co się może zapisało w jego pamięci? To taka pierwsza część pytania. A druga, na przykład z tych podróży apostolskich, czy kiedyś dzielił się, która była dla niego taka najcenniejsza? Wiadomo, że tutaj do nas, do Polski, ale czy jakaś historia z tym związana?
Tak.
Dziękuję.
Dobrze, no, piękne pytanie. Bardzo ten. Także, no na pewno było tak, że Ojciec Święty, jeżeli chodzi o radości, jakie mu, co mu sprawiał, na pewno przebywanie z ludźmi w ogóle to. Ojciec Święty nie lubiał być sam. Nigdzie. Nawet było tak, że nie, nie, lubiał, nie lubiał jeść sam nawet. Nic. Nie. To było właśnie.
Mikrofonu.
A tak. Nie lubiał nawet i nie chciał jeść sam. Dlatego nieraz było tak, że, że mówię tak już ze swojej pracy. Nieraz siedziałem w biurze, bo się dłużej siedziało, bo dopóki Ojciec Święty jeszcze pracował, to trzeba było być tam jeszcze Ona ten w biurze, nieraz tam dzwoni i on mówi, ty wiesz, przyjdź, tak mówi, no mówi tak, no przyjdź na, na ten, tam do Ojca Świętego, jest kolacja, bo dzisiaj nikt nie przyszedł, no to poopowiadasz coś. On mówi, nie tam jakieś problemy, bo na wieczór już nie ma co Ojca Świętego męczyć, tylko takie jakieś tam lżejsze coś rzeczy, nie. No to ten, no bo, bo Ojciec Święty nie, nie, no więc to jest właśnie to, zawsze chciał Ojciec, właśnie to było to, to było jego radością, on kochał człowieka. On kochał człowieka i sprawiała mu radość, on wierzył w człowieka. On nie podejrzewał, że ten jest taki, a ten inny, a ten nie lubi, a tamten że nie lubi, a tamten nie krytykował, a nie, to, to tego nie obchodziło. On kochał człowieka. Oczywiście tam nie każdy się mógł znaleźć blisko Ojca Świętego i być, no, no oczywiście, ale, ale ten, ale właśnie to. I dlatego wszędzie sprawiała mu wielka radość, wielką radość na pewno przebywanie z młodymi. To na pewno. Przecież on, on w osiemdziesiątym czwartym chyba roku pierwszy był dzień, Światowy Dzień Młodzieży. On założył ten dzień, ten młodzieży, on, który się stał dzisiaj no opis tradycją. Młodzież wszędzie za nim jechała. Tę młodzież, jak odchodził z tego świata, to przede wszystkim była tam młodzież. Tak go kochali. No oni go kochali. Dlaczego go kochali? Bo on ich kochał. Wiemy dobrze, że, że jak się, jak ten, jak, jak się drugiego człowieka po prostu kocha, no to, to, się, to ten drugi człowiek czuje to. Ci młodzi ludzie. No i to było, zawsze chciał przebywać. Wszędzie, gdzie w czasie tych podróży, to wszędzie szukał takiej okazji, żeby, żeby już nie mówimy właśnie, jak było wspomniała, że po, o Polsce, no bo wiadomo, w Polsce mu sprawiała radość. No, nie zawsze mu radość sprawiała też Polska. No właśnie, dlatego cierpiał też z powodu wielu rzeczy. Nie myślmy, że on nie widział naszych różnych błędów i różnych, różnych tych, także naprawdę on cierpiał bardzo, bo kochał Polskę jak matkę swoją. To to trzeba tak powiedzieć, dlatego cierpiał. Ale w sumie rezultacie oczywiście cieszył był w Polsce, ale nie, jechał. Kiedyś mu powiedziano, po co tam Ojciec Święty jedzie, yy, no może nie aż takimi słowami, jak ja tu teraz mówię, ale po co tam jechać, kiedy tam jest tylko coś tam sto czy dwieście, dwieście katolików. Właśnie dla tych dwustu muszę jechać. No widzicie, no to jest to. Dlatego on zawsze chciał przebywał, czy z biskupami. Biskupi zawsze ad limina, czyli to te odwiedziny urzędowe, kanoniczne biskupów co pięć lat, to wszędzie, gdzie byłem, to wspominali niesamowicie pięknie i z jakimś takim wielkim entuzjazmem właśnie te jego ze spotkania z Ojcem Świętym. Nie mogli się rozstać. No, przecież było tak, że, że ksiądz, ksiądz Dziwisz musiał mówić: Ojcze Święty, już goście są zmęczeni, kończymy. No. Nie Ojciec Święty, tylko goście.
Dlaczego? Dlatego, że Ojciec Święty miał inny program. A Ojciec Święty, tak wtedy, wtedy było widać nie w znaczeniu zdenerwowania, tylko tak, no cóż, no musimy kończyć, jak każą, to musimy kończyć, o, ale to w takim tym, no bo ktoś musiał czuwać nad programem Ojca Świętego, nie, no oczywiście. Wszędzie i w Watykanie też, bo przecież wszystko szło według, wszystko miało swój, dzień miał swój program żelazny. No więc, więc to było właśnie to, co mu sprawiało radość, właśnie taką, taką właśnie, to było to przebywanie z ludźmi, wszędzie, gdziekolwiek, gdziekolwiek było, to, to wszędzie spotyka, oczywiście sprawiało mu radość spotykanie się i z filozofami, i z tym, dysku-, dyskusje, o jak wchodził, jak nieraz jak pisał encykliki, jakie były dyskusje wielkie i ten, i, i jak wtedy, jak Ojciec Święty tłumaczył, jak się to, bo to była jego dziedzina, był teologiem, filozofem, był mistykiem, no wszystko. Także on żył jego słowa, jak myśmy te jego słowa strzegli, nie tylko ja, ale inni moi koledzy, to co napisane było. Wszystko to, jak były czytane, bo jak Ojciec Święty napisał, to jeszcze potem coś dodano, jak to się mówi, była choinka, jeszcze tam pododawali bańki, coś to tak i tam nieraz pododawali różne rzeczy, a byli tacy, co nie, to napisał Ojciec, bo to było od razu widać, co napisał Ojciec Święty, a zostało dodane. Nie, tak ma być, bo tak zostało napisane, tylko żeby nie zmieniać, bo nieraz mówi, ty zaczął tam nieraz jeden drugi mówi, nie, nie zmieniaj, bo wy nie rozumiecie, co tam napisał Ojciec Święty, tam tego nie rozumiemy nawet, to zostawić to. Ojciec Święty wie, co tam widzicie. O. Także, że ten, że tutaj trzeba powiedzieć, że właśnie to, to dla niego było po prostu w, w, radość mu sprawiała służba, wszystko. Jakieś takie, że lubiał bardzo różne, bardzo lubiał, Ojciec Święty bardzo lubiał różne wesołe jakieś powiastki, kawały, jak to się mówi. Tak, także bardzo, bardzo też lubiał. Był człowiekiem normalnym. Był normalnie człowiekiem takim, jakim my. I to mnie przekonało do jego świętości właśnie, że święci to są normalni ludzie. Nieraz jak nie czytamy, jak może czytamy w tych różnych życiorysach, że już od urodzenia się modlił, czy tam pościł, czy coś, no to są już dodatki, to są już dodatki. Nie trzeba się śmiać, bo to taki był, no, taki był czas i mnie to teraz nas to, ale to tak było, czy potrzebne to było. No, a, a przecież tak nie było, no bo przecież każdy się rodzi dziecko, każde dziecko jest święte i niewinne, nie? No a później dopiero się człowiek rozwija. No więc ten, więc dlatego, a on był normalny, to mnie przekonało do jego świętości, do świętości Ojca Świętego. Nic, to był normalny, a jednak widziało się w nim coś więcej. Ten człowiek nam rósł z dnia na dzień. Widzieliśmy, że to nie jest... No przecież za jego życia się dokonywały cuda.
Oczywiście o tym nie było wolno mówić, dlatego że cuda za życia nie są, nie włącza, nie wchodzą w jakieś tam, można powiedzieć, jego kanonizację, ale świadczą o, o, o nadzwyczajności tego człowieka. Nie. Tak. No przecież on, on, to. Także ja tylko jeszcze bym tak chciał wam powiedzieć, właśnie mówię tak, macie na pewno tutaj wszystko przesiąknięte z Ojcem Świętym. Wy i wszystko, i macie relikwie, i to modlić się do Ojca Świętego, prosić Go właśnie o to. To właśnie to, żeby ja też chcę być świętą. Ja też chcę być świętą. Tak, ja też, Ojcze, pomóż mi, stawiaj się tam, tam, jo. Tak, a dlaczego? O to można prosić. Prosić i to silnie. No ja też chcę być świętą, pomóż mi. Trudno mam jakieś trudności, albo coś, no jakieś mnie dręczą myśli, jakieś coś, no ja różnie może być. No to nie, daj mi, Ojcze Święty, siłę. Ja to mam tak, jak mi coś potrzeba, ja zawsze mam. Tu w tym krzyżu mam relikwię Ojca Świętego. Ja, zawsze. Mam wszędzie. Jak jadę, jadę z relikwiami Jego wszędzie. Jak nieraz tak sobie idę, mówię, Ojcze Święty, pomóż mi. Pomóż mi, teraz mi musisz Ty pomóc. Pomóż, Ty już jesteś tam. I zawsze wszystko idzie. Kiedyś miałem tak, nie, to wam taki powiem przykład. Ojciec Święty napisał dziewięćdziesiąt, znaczy wygłosił dziewięćdziesiąt trzy tysiące stron. To są tak zwane insegnamenti Giovanni Paolo secondo, czyli nauka Jana Pawła drugiego. To są takie tomiska, może na pewno i tutaj może macie. O właśnie, popatrzcie kiedy na to. To jest, to jest w sumie razem coś czterdzieści tych tomów będzie, czy ileś, bo to są po, po, po podwójne roczniki, bo nawet będzie więcej, bo dwadzieścia siedem lat, no pierwszy rok może ten, bo tak podwójnie, to po, po dwa tysiące stron mają po, to trafić. I ja tak raz miałem prze-, takie napisać y, przemówienie i tam było jeszcze po niemiecku to przemówienie i sobie wtedy widziałem, że Ojciec Święty gdzieś je wygłosił. Ale stanąłem przed tymi tomami, ale gdzie? No to, to no widzicie, no ja tak wróciłem i mówię, ja idę, idę, bo miałem jego pamiątki, mam jego y, relikwie i to, mam jego sutannę przecież i to mówię, i tak mi się pomylił, Ojciec Święty, pomóż mi, powiedz mi, gdzie to, gdzie to jest, no bo przecież skąd, a mi to potrzebne, bo jak to, to, to tam wiem, bo sobie, i przychodzę drugi raz i tak, ach, to będzie chyba to osiemdziesiąt dziewięć. Wyciągam, patrzę, jest. No widzicie, no, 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 no mówię wam szczerze, tylko trzeba ze świętymi rozmawiać tak po ludzku, no, powiedzieć, masz mi pomóc. No, z taką wiarą. No widzicie, o. Taki dałem wam przykład prosty z mojego, mojego i naprawdę, ja to mówię szczerze. Ja tu mam, zawsze wiem, że mnie wszędzie się znajdę. W kaplicy mojej mam jego sutannę, którą mi dał dwa miesiące przed swoją śmiercią. Sutannę taką znoszoną, jego sutannę taką i to mi dał i mi powiedział, masz do swojej śmierci do końca nikomu jej nie dawać. Czyli tak jakby chciał powiedzieć, chcę być swój.
I mi pomaga, jak coś zawalę, ja też to mówię, Ojcze Święty, wybacz, wstawiaj się tam za mnie, żebym jakoś, jakoś mi poszło coś, o, i tak dalej. No widzicie, no tak jest. No. I to i trzeba tak, bo oni tam są. Oni tam są prześwięci, oni są i są wśród nas, tu wszędzie. No, także to, wam, to o to wam tak mówię szczerze, to wam mówię całkiem z mojego przekonania. Nasze życie zakonne, kapłańskie, chrześcijańskie, mamy brać z taką radością, wielką, wielką wdzięcznością Bogu za to, żeśmy są wybrani. Z wielką wdzięcznością. Wielką radością, że, że możemy służyć. Bo to jest piękne, jak to widziałem, jak on służył. A to, że przyjdzie cię, a co przyjdzie, to przyjdzie, to tu stłucz i tak nic nie trzeba. Pan Bóg da, dał, dał, dał radość jest radość. Wziął radość, no to wziął radość, no to wziął, jak dał, to i mógł wziąć. Dlaczego nie? Dał zdrowie, dał, wziął zdrowie, no to, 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 to da cierpienie, no to da moc, żebyśmy to wytrzymali. No i, no i co zrobisz? No a czy, czy ten, czy tak, tak będziesz cierpieć? No, no nie, no mówmy tak logicznie. No więc to proszę bardzo, jeszcze kto się chce zapytać coś, no. Odważnie. No. O, proszę bardzo.
Może nie pytanie, a na razie takie świadectwo, bo nie wszystkie siostry y, najmłodsze też wiedzą, ale było takie wydarzenie, że jechałyśmy na pogrzeb Ojca Świętego i był wypadek po drodze. I pamiętam, bo byłam w jednym z samochodów, który, który jechał za tym, który miał wypadek, że rzeczywiście siostry, dzisiaj mogę to potwierdzić jako naoczny świadek, że to było cudowne ocalenie tych naszych sióstr, ale potem co się wydarzyło, że byłyśmy zaproszone, bo było, to był kwiecień, byłyśmy tak zziębnięte, zaproszone do domu y, ludzi, którzy, to było już, to było na pogrzeb czy z pogrzebu, już tego nie pamiętam, z pogrzebu.
Tak.
Więc niedaleko granicy już, ale zaprosili nas właśnie do domu. Okazało się, że tam mieszkali protestanci i pamiętam jak dziś taki gorący, dobry napój, to były zioła, które nas rozgrzały, które nas jakoś tak wzmocniły, a na ścianie był obraz Jana Pawła drugiego. I, i wtedy siostry, które też tutaj są i uczestniczyły, też usłyszały, że to był cud. Pierwszy cud Jana Pawła drugiego, który pozwolił nam właśnie ocalić nasze siostry i, i to trzeba oddać chwałę Bogu za tego świętego już wtedy.
Tak, tak, no. Pięknie tak, tak jest. To jest to, co siostra mówi. On jest obecny. To wam mówię szczerze. W jakiś szczególny sposób, jak nie jak inni święci.
To jest naprawdę, to jest obecny w rodzinach różnych, to się modlą. I tak ja mam tyle przykładów z mojej pracy w, jako już nuncjusza, że powiedziałem, módlcie się, macie tutaj, módlcie się i zostają wysłuchani. Naprawdę. To wszystko. Dlatego Ojciec Święty, który znał życie, który miał takie ciężkie życie, który, który naprawdę przeżył wiele. Wszystko przeżył. Przeżył głód, przeżył wojnę, przeżył pracę ogromnie ciężką, sieroctwo, wszystko.
Sieroctwo.
On był sam. Był za nikogo nie. Na jego prymicjach czy na jego mszy świętej było dwoje ludzi. Kardynał chyba Macharski wtedy mu jeszcze był, jako służył, czy, czy był z nim tam i chyba, nie wiem, czy Deskur nawet, kardynał, i tylko tyle. Nikt nie był z rodziny, nikogo nie miał. No, przeżył ogromnie śmierć ojca, opisywał to, jak pięknie o nim pisze i tak dalej, wszystko. Matki to prawie nie pamięta. W ogóle pisał, jaki piękny wiersz o niej napisał przecież matka. No widzicie, do tego sobie Pan Bóg go ogołocił, żeby tylko był dla niego, nie? A to, co siostra wspomniała właśnie, że miał protestanci obraz. Ja byłem u, u Indian, tam daleko, co ani światła nie mają, żadnego tego telefonu komórkowego, nic, komórki to mają, ale nie telefony. I ten, i tak dalej. <laughs> Tak, tak, i sobie siedzą spokojnie, bez światła, jak tam siedziałem, to sobie myślałem, jak się coś stało, no to tylko ręce, no bo nic nie ma, nic nie ma, nic, żadnego połączenia ze światem. Sobie siedziałem tam yy, i ten, i, i właśnie oni, co, ale to nikogo nie widzieli, ale o Janie Pawle drugim to wiedzieli. Właśnie to jest niesamowite. To, to jest dzieło Boże.